Jo, cześć, siemanko, dzisiaj wam pokażę Star Powery do Bulla. Pierwszy to Berserker. Przeładowuje szybciej, gdy mu się zada trochę obrażeń, dlatego idę od razu do jakiegoś bota. Ja muszę to szybko robić. Jak widzicie, Bull przeładowuje w, tak, w takim tempie. Strzelaj do mnie, strzelaj. Strzelaj do mnie, nie do tego. Ja ją zabiję. Nie wiem czemu. O, na przykład ten Mortis. Patrzcie, bije mnie. Teraz szybciej przeładowuję. Widzieliście? Zrobię się czerwony. A drugi to daje mu, e, mi tarczę. Dobra. Tego wiecie. Będzie tak, ale ja się nie będę w tym odcinku z wami żegnał, bo zaraz wyjdzie kolejny, wiecie. Wiecie, to jest takie na tom podzielone, tomy. No, bij mnie. Bij mnie. Bij mnie, Poco. Bij. Nie no. Bijesz? Nie. Dajcie kogoś fajniejszego, to umie bić się. No. O, chodź, ej, strzelaj. Jak widzicie, mam tarczę, która mnie broniła. Więc zaraz będzie kolejny odcinek, więc zaraz zobaczycie kolejny odcinek.